A najwięcej pytań jest o waszą ulubioną okręgówkę. Tutaj cały czas nowe zespoły, nowi ludzie, lepsi, gorsi, tacy sami, ale Liga Okręgowa jest jak C-klasa w Wieliczce. Staszku?
Jest pięknie, po prostu jest pięknie. W tym roku jest więcej ekip w okręgówce, bo po 9 w każdej z grup, co oznacza, że półmaraton, jeden zespół co kolejeczkę, dwa spotkania.
Tak, tak. I ostatnio byli to Rdzawi i zobaczymy, jak im poszło. Aczkolwiek czwarta liga, grupa A, na sam początek Beniaminek z Zamiedzy.
Jak donosił kościelny Gumiś,
Ewentualnie Jarek Nowak z Tarnowa.
to akurat twój kolega. W każdym razie Grzesiu Hynek doniósł, iż Invest awansują i to nie do trzeciej ligi, tylko to będzie marsz.
To będzie marsz.
Na chwilę obecną
Nie mylił się.
tabela mówi, że jest 4-0, aczkolwiek z KNBA Akademią Basketu było na styku. Jak zobaczymy, tam skład akurat był różny, bo brakowało kilku person, takich przez duże P tak zwane, bo
Person. Ale był Dominik Niemczura, którego bardzo dobrze znam.
tak jest.
Mniej znam Daniela Marszałka i Sebastiana Bogusza.
Bo Sebastian Bogusz jest juniorem unitarnym.
No dlatego go nie znam.
Kawał gracz. Kawał gracz. W młodzikach.
Jeszcze w ogóle to trener Bukała na pewno coś tam o nim wie, albo i nie.
Tak jest. W każdym razie tutaj było wyrównanie, było blisko, tak, mówię tam trener Klatka pewnie obgryzał paznokcie, aj.
No wyszarpane zwycięstwo w czwartej kwarcie. Tam było -5 po trzech.
Działo się, działo się, niestety nie było nas, nie widzieliśmy.
Na pewno nie było też kamery.
Ajajajajajaj, a tu Konrad Krzos. 23-18. Konrad Krzos! Działo się, no na pewno się działo, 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 działo i dobry występ Kamila Bugaja i Miłosza Strzeleckiego.
I ja muszę powiedzieć, bo w ten ostatni mecz to nie pokazuje pełni składu Tarinvestu.
Nie, tam tak.
Tam mamy do gry mamy Wojtka Majchrzaka, 54 lata i cały czas w pierwszej akcji potrafi wsadzić piłkę z góry.
Wojtka. Mamy Marka.
Mamy Marka. Rozumiem, że jest Kacper Ciesielski.
Jest Kacper Ciesielski, który swego czasu plątał się i w Krakowi.
Ulubieniec trenera Mosia. Nie wiem, czy waży teraz 130 czy 70. W najlepszych latach mógł walczyć w MMA z każdym.
A nie z tym od was? Z Wójtowiczem? Czy oni się minęli akurat?
Nie, oni się minęli. To Kacper przyszedł później.
Minęli się.
Niemczura, Majchrzaki, Ciesielski, Malinowski i młody Bogusz.
Malinowski. I jest młody Bogusz.
To chyba wystarczy na czwartą ligę.
No nie, myślę, że sam Majchrzak jakby trzeba było, to powinien wystarczyć.
Majchrzak? To taki pająk drugiej ligi.
Co mamy dalej? Co się dzieje po następnym?
I później tu jest Skoko Jumbo i do przodu, bo poprzez to, że ktoś gra mecz awansem jakby, ta tabela jest tak dziwna właśnie, że ci 4, ci 3, no w każdym razie jest Star Invest i na chwilę obecną niby długo, długo nic.
A, to mamy 4 mecze, 3 mecze.
Myśliwi 2-2 i tam naprawdę, ja nie wiem, bo oni w tamtym roku już byli bez Pawła Cichostępskiego takimi wielkimi przegranymi, pamiętasz, Dawidku?
Tak.
Gadaliśmy o tym. Teraz Paweł wrócił.
Robi te punkty.
Troszkę gorzej właśnie, bo on tam pod 30 rzucał, jak wygrywał trzecią ligę i pamiętasz, jak się tam też śmialiśmy, że w czwartej będzie łatwiej, złapał injury, sezon z głowy.
Tak, że on...
Na razie ma średnio 15, to też troszkę poniżej. No i myśliwi 2-2, także nie mogą sobie pozwolić na jakieś porażki. Star Invest, jak widzisz, 20 to dużo. Przegrali z Akademią Basketu KNBA 2 i ja byłem na tym meczu i tam naprawdę były emocje po dogrywce.
Akademia Basket... Horror. Której nie ma tutaj zaznaczonej.
Nie ma, nie ma, nie ma, bo to jest po dogrywce wynik. Także myśliwi 2-2 i no i tam już trzeba się sprężyć, jeśli chcecie o coś powalczyć. Cichym faworytem, czy cichą taką niespodzianką może być naprawdę ta Akademia, bo Mateusz Skalny jest skalny i rzuca. Ostatnio Konrad Krzos dorzucił. Postawili się tym Taj Investom. Pewnie wygrali z Armadą. Wyszarpali myśliwych. Zobaczymy, no, bo...
Jeszcze kilka meczy przed nimi, bo oni akurat grali mecz mniej.
Tak. Wilki Rabka niby czwarte miejsce, ale bilans 1-3 i sytuacja jest chyba...
Konstans.
Tak, aczkolwiek warto kliknąć w tą ekipę i rzucić okiem na jednego gościa. Wiesz, jak się nazywa, czy ci podpowiedzieć?
Podpowiedz.
Hubert Ponicki. Przeanalizuj.
Przeanalizować. Hubert.
4 mecze.
117 oczek, 77 zbiórek.
Ewal?
151.
Jaki to jest Ewal, Dawid?
To jest ewal pod 40 z minus 9, no braknie 38.
38. Rozumiesz, koleżkę?
Rozumiem.
Znasz takiego gościa? W czwartej lidze. Bilans 1-3.
Mateusz Bukała mówił, że on był takim gościem.
W trzeciej lidze.
Każdej.
A kto w trzeciej lidze szuka zawodnika? No właśnie, no! No!
Ale on tam podobno nie takie maile dostawał od graczy z okolic.
Ale popatrz, trzecioligowiec szuka wzmocnień. A tutaj? A numer znasz.
Numer znam.
Także Patryk Goszczycki, wiesz, uśmiechnij się do Dawidka ładnie, tam zaczepkę mu na fejsie wyślij.
Kolego, kolego, to nam się pomyliły trzecioligowcy, bo ja myślałem, że trzecioligowy trener Bukała szuka wzmocnień do swojej drużyny i że on...
<laughs> Oki! Nie, chodziło mi, że trzecioligowiec z KNB, który szuka wzmocnień, no mówiliśmy o tym przed chwilą.
Nie, bo ja się właśnie nawiązałem do tych maili, które on dostawał od poważnych graczy przed sezonem. Czy nie chciałby ich na tryout wziąć do swojej drużyny?
A jacy to byli poważni grać?
No oni się...
Tylko nie mów mi, że ci, o których myślę.
<laughs> No, Życie jest okrutne.
Bo ostatnio poznałem tą historię. <laughs> Nie, dobra, wróćmy do Wilki Rabka, także no, Hubert.
Co dalej? Co po wilkach? Bo Hubert jest kotem.
No nie, no pytanie, co z tym Hubertem, co tam?
Hubert myślę, że jest przywódcą watachy i niełatwo się.
No nie, Wataha to jest rdzawi.
No ale to są wilki, rabka, wilki, rabka. Wilki są watachą.
Pytanie, jakby sobie Hubert poradził w innej lidze, bo naprawdę...
No w betonach byłby na pewno bardzo zaniedbany, więc tutaj nie.
W GG Media na pewno byłby doceniony.
W GG Media miałby miejsce swoje z telefonem komórkowym na końcu ławki.
<laughs> Czyli koło Tomka i...
Ale...
No. Nie no, bo w Wilkach naprawdę to już któryś sezon, bo drugi.
Znaczy drugi dokładnie.
No to mówię któryś.
<laughs> Dokładnie to drugi.
Bo mówię, że któryś.
Marnuje się drugi sezon. Co tam dalej mamy?
Aj, no i tu jest ciekawy. Ja obstawiam, że oni się włączą do gry. Dzisiaj się o tym przekonam też. Slasher.
A czy to jakaś zmiana?
To jest przeróbka z Amway Magic.
No właśnie.
A wiesz kto to prowadził?
Ten żaba!
Tak jest! Spadkowicz. Na razie jest bilans 2-1. Oni się chyba powoli tak rozgrzewają. Odszedł ten do duchem.
Rozkręcają. Do kubka?
Mhm. No ale tak jak wiesz, jest ich dużo.
Ale mają Kubę Kosmowskiego, Downara, Jarek Tytar.
Jest Jarek Tytar. Pamiętasz, o Jarku też mówiliśmy swego czasu, że robił deseczki.
Że powinien tak, spróbować się.
Na razie się próbują znowu w czwartej lidze. Paweł Kosmowski mnie zastanawia. No dzisiaj będę musiał porozmawiać chyba z Jakubem, co ten Paweł wyczynia, bo tak wszyscy punktują, tylko nie on.
Ofensywnie się nie mógł przełamać. I Bartek Trojnar.
Wynikowo tylko sprawdźmy.
A Bartek Trojnar?
Oj. Wróć, wróć, wróć. Skap Gemini 12 do przodu. Bączkami niestety plecy wygrali z Wilki Rabka. Panowie, tam też już czekają was mecze tutaj z górą, więc prawdę nam powiedzą, czy jest szansa o coś. Na razie jest 2-1 i za zakrętu się tam czają.
HP.
Cap Gemini, Beniaminek, jakby to powiedzieć, nowa twarz, nowy ten. Jest ten Madej, który już gdzieś sobie gadaliśmy prywatnie, że droździk przy nim to małe piwo.
Tak, bo Matej kąsa.
Tylko strzela tam niemiłosiernie, niemiłosiernie.
Myślę, że może do turnieju się nie załapać trójek, ale odda kilka.
Najlepsze, że w drużynie oprócz niego za 3 to trafił Kowalski raz i Kopka raz.
W ogóle jest ich dużo.
Nie, bo to cała firma przychodzi.
Nie ma żadnej płci pięknej, co jest dla mnie sensacją, bo... No i w ogóle kapitanem tej drużyny powinien być Tomek Konieczny.
To zdecydowanie. Albo Adi.
Adi mógłby nie wytrzymać presji i polewać do bidonu.
<laughs> A to z Tomkiem by się dogadali. Capgemini. 12 przegrali właśnie ze Slashersami, ugryźli Armadę i Wilki Rabka. Czuję, że grali ze słabszymi ekipami niestety. I zobaczymy, czy jest szansa. Szczerze wątpię, ale to pierwszy sezon, panowie. Armada, która była taką armadą słabą, z Batką i Bianką.
I mają Beatkę.
Bianki na razie chyba nie widzimy, Batka jest. Ugryźli raz w tym sezonie
Ostatnio oznaczałeś mnie na jakimś zdjęciu.
Rocky Ballers.
Czy to nie oznaczałeś mnie na zdjęciu z tym panem?
Tak, właśnie.
On może być Joseph O'Connor.
Joseph O'Connor. Czy ty ustaliłeś, w jakiej on wadze lata?
Nie wiem, ale...
No, ale obstawiamy coś? Bo to ze 150 czy 140?
140.
Myślę, że Mati Wrześniowskiego.
Przez smok.
Lata w dobrej wadze. Coś trafił w tym sezonie. Osobowe to... Jezus Chrystus.
Ale wali za 3. Nie.
Znaczy jeszcze nie. Właśnie.
Ale wali.
No i zobaczymy, jak Armada. A Lenda się rozegrał. Dobrze, dobrze, Jakub. Raz tam kiedyś mieliśmy okazję. I Bączki z Łączki. Wiesz, że to jest zespół z podtekstami. Ja tutaj nie mogę być obiektywny. Na razie mają 1-2. Chcesz coś przeanalizować?
Widzę Pawełka Bizonia.
Jest, i widzisz? Odszedł i od razu huczy.
Dwójeczka jest.
Dwójeczka jest.
Dwójeczka siedzi.
Osobowe siedzą.
Nie, no generalnie za dużo trochę robi, ale może że nie łapie piłek, jak biegnie tyłem. Do tego jeszcze jest Mateusz Owczarek, też znam nazwisko.
No widzisz, no?
Poznałem, tak.
No.
I Piotrek Kudaciak.
No.
On chyba wrócił, bo jego nie było w zeszłym roku.
Zgadza się.
No drużyna skazana na fame.
Także
Natomiast wyniki poniżej oczekiwań.
Xavier jest.
Z kim tam grali?
Jest Szymek, który był u nas. No na razie właśnie wynikowo coś słabo i trzeba się wziąć do roboty. 27 Stein Warest. Wygrali Slashers, przegrali z myśliwymi, no i teraz trzeba wygrywać z dołem i powinna być czwórka i co dalej zobaczymy, nie?
Tak, i Piotrek Kudaciak ich tam rozszarpie.
No, chyba, że Pawełek. Zobaczymy, zobaczymy, panowie.
I na samym dnie, czy my coś o nich w ogóle wiemy?
I Beniaminek, nowa ekipa, Rocky Ballers. Wiemy, że rzucają Dawid 29 punktów średnio na mecz.
A skąd znaleźli taką nazwę bardzo ambitną?
Ja nie wiem, ale 29 punktów na mecz.
Nie ma dziewczyn, jest Wojtek Tupta, jest Hasan.
Krzysiu Kociołek, to jest przecież to samo.
Krzysiek Kościołek to normalnie ofensywnie jest nastawiony do gry.
No jak tupta. Nie no, panowie, 8% za 3, 23 za 2.
48 za 1.
No to akurat jest dobry procent, patrząc.
Znaczy można wygrywać mecz rzucając 27 punktów, tylko
Tylko do przerwy.
trzeba zatrzymywać drużynę przeciwną na 25. No w indonezyjskiej lidze koszykówki, którą czasami obstawiam, są wyniki po 70.
<laughs> Dobra. Nie, dobra, wróć.
No.
Panowie, grzejecie silniki, no zaczynacie dopiero zabawę, obręcze was nie lubią. Nie wiem, no, za 3 kolejki pogadamy o was, jak się coś zacznie dziać. Statystycznie, Stanisław?
Statystycznie szukamy w czwartej lidze grupa A, co tam nam wylosowali nasi drodzy statystycy.
Ktoś strzela? Hubert.
Strzela. Hubert, no właśnie.
No Hubert, no.
I Tain Warest mamy. I Skalnego, o którym mówiliśmy, mamy. Asysty. Nie wiem, ktoś tam.
Dominik Niemczura, to wiadomo.
Niemczura, no właśnie. No. Tutaj podaje Świątkowski, podaje Dąbrowski, podaje Arduin. Zbióreczki. A kto drugi?
Józef.
Masa?
Masokono. No, Jarek Tytan chyba w tym sezonie ma dobrych przeciwników.
Nie no, musi się sprężyć, bo myślę, że Hubert jest takim liderem i tu bloczki. On może naprawdę nazbierać statuetek.
Może.
Przechwyty. Jego kolega.
Bernard Wietrzyk.
Jego kolega. No to jak mu odda statuetkę, to już będzie komplet. Straty Świątkowski, Bartek, pozdrawiam. Ładnie. Za jeden. Tu mało, tu mało rzucamy, panowie. Mało, mało. Oj, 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 trzeba rozszerzyć.
O!
Trzeba rozszerzyć, bo za jeden, panowie, tam trzeba oddać 20 rzutów, jeśli mnie pamięć nie myli. A my tu Łosiński blisko powinien dorzucić. I Michael Erduin, ewentualnie Skalny. Za dwa 30 rzutów, tak? Trzeba oddać. Mało, mało, mało. Może Cieślik, ale to trzeba rzucać jeszcze. Hubert Ponicki. Rewelacja.
Da radę.
Ewentualnie Mateusz Malinowski, jak się spręży, ale Hubert idzie chyba po swoje. Za 3 Mateusz Skalny. Jest taki gość, gadaliśmy o tym w pierwszej lidze, on by już nie rzucał.
Lolo jakby miał 11 na 20, to zamknąłby się z swoją córeczką w domu i mówił, że on nie może przychodzić, bo dla czapeczki i medalu zrobi wszystko.
No i tak to wygląda.
Tak, kończymy, bo zwijają asfalt, grupa B.
Już?
No, powoli.
Kurde, piąta ten asfalt. No i tu też mamy takie zamieszanie, bo tak. Biało-czarni 3-1.
Ale 4 mecze grali.
Ale 4 mecze, ale szybko. Na pewno jest Wrona, którego pozdrawiam. Tutaj przed chwilą pytał, kiedy nagramy tą okręgówkę, więc Piotrek, punktów 9, trzeba coś się otworzyć, ale zbióreczki elegancko, bo jest 11.
Jesteśmy. In touch, czyli progres.
Krzak, wasz lider, chyba kapitan, organizator, nie wiem, chytry Ababa z Radomia. 24 punkty na mecz, ale dużo rzuca. Dużo rzuca. Procent troszkę słabszy. Bromirski dorzuca swoje. Na razie jest 3-1, tak? No i zobaczymy, bo to może być wasz sezon. Cisi 3-0. W sensacyjnym zwycięstwie, a o tym będziemy mówić przy tej ekipie w ostatniej kolejce. Na razie jest 3-0. Jest Bartek Warzecha. Wyrównany tam jest zespół. Jest Wojtek Sokołowski, Zimowski, Skibińscy, Podobińscy, Walscy.
Sakamis jest.
Wszyscy są. Tam wszyscy są chłopaki. Po zeszłym sezonie debiutanckim chyba się wzięli do Do roboty i na razie i ładnie, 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 bo jest 3-0. Później są twoi rdzawi, którzy kiedyś byli u mnie, wstawili się chyba w 12.
Rdzawi.
Więc rewelacyjnie.
Andrzej Karmazyn to taki cichy lider, Marek Fortuna, ale oczywiście nie mogę zapomnieć o Marku Dudziaku, który jest mistrzem, nie, brązowym medalistą Mistrzostw Polski Oldboyów, teraz z panem Witkiem Mateuszukiem.
Tak. Tak? Pięknie, gratulujemy.
Tak, wydaje mi się, że są tak. Do tego Tomek Kubik, który ostatnio zbalował z królem Albanii.
Szkoda.
Bardzo go pozdrawiam i króla, i Tomka Kubika, bo Tomek Kubik mówi, że największym błędem jego życia było przyjście na salę, zagrać ten mecz ostatni.
<laughs>
Do tego Przemek Indyk, no i oczywiście Święty i Gottfried Szpil.
Oni też tam mają swój bogaty fanpage i dzieje się tam też.
Mają bogaty fanpage, mają celebrytki, groupies, mają wszystko w ogóle. Generalnie brakuje mi tylko popka w koszulce rdzawych na meczu i ja mogę kończyć karierę. Dziękuję. Tomku, czekamy.
Ostatnio z Double Blast wysoko, tak, tam mówiłeś, byli niedysponowani i na razie jest 2-2, szansa jest na czwórkę, ale to się trzeba sprężyć, bo tak,
Nie, bardzo, bardzo, bardzo. To był... Ostatnie informacje mówią, że basysta trenuje z Kacpą, więc nie wiem, na ile to prawda i na ile Kanter wie cośkolwiek.
zaczęli od porażki z Cichymi, później jest zwycięstwo z biało-czarnymi ważne i Big Cyce, Bise Cyce
To ważne. Basysta.
wygrane, także Piotr Grabowski, kto swego czasu grał w Beniaminku, oni byli w drugiej lidze, co Szewcu był z nimi, co ich wprowadził.
No nie wiem, kto tutaj.
State Street właśnie. To daje radę. Jest Wnękowicz, jest Wnękowicz.
No Wnękowicze dwa są. I jest Dariusz Ślązak, i jest Igor Misiura, i potem są już jakieś... O, jest jeszcze Kleszczu. Nawet Kleszczu pozdrowionka. Widzę, że jeszcze nie jesteś w formie, ale myślę, że to jeszcze masz kilka meczy przed sobą.
Tak. 2-1 czekamy na więcej, bo tam może być. No i co? Teraz mamy...
Drużyna, która powinna za pochodzenie w ogóle grać w ligę wyżej. Znam Usydusa, Przybyłę, Orlickiego, Kamila Malca i nawet jest Patrycja Czepiec, Jacek Golański. Uwierzcie mi, znam i kilka punktów w ligach dużych rzucili. Nie wiem, czy zauważyłeś w ogóle takie nazwiska dwa ostatnie.
Zauważyłem ostatnio i właśnie boję się myśleć, że są to te nazwiska, o których myślę, bo to ekstraklasa.
No a ten Golański? No właśnie.
Przecież to jest ekstraklasa, panowie, to w KNBA, nie licząc Grzesia Radwana i Kasperca Łukasza,
No to chyba nie było takich... Nie było takiego kalibru graczy.
to jeśli chodzi o takie CV i Wojtka Majchrzaka, który teraz dopiero doszedł,
I Wojtka Majchrzaka, który w Ekstraklasie kilka punktów rzucił.
takiego CV, a para Golański Czepiec, no to już jest
No to hit. Ja nawet nie wiedziałem, że grają tacy ludzie u nas w drużynie, czy w lidze, w czwartej i nie wiedziałem, że można przegrać z cichymi i pokornymi serca.
Znaczy to już nie chodzi o to, panowie, bo ja myślę, że każdy, kto lubi koszykówkę, choćby Adi, to warto się wybrać, bo to jest naprawdę familijny zespół, rodzinny. Tam oni się spotykają na co dzień, bo większość tych ludzi, czy część przynajmniej, którą w Radwanie, tak?
No ma dzieci, które trenują pod okiem Tomka Orlickiego, Pawła Przybyły, Kuby Krawczyka, czy też tam, nie wiem, czy Grzesia Radwana, nie wiem, czy on jeszcze trenuje, czy nie.
Pawła Przybyły.
No ale to czwartą ligę takim składem to można opędzlować.
Ale wracając do puenty, puenta miała być taka, że warto przyjść i zobaczyć, bo naprawdę no może niektórzy nie doceniają i nie są takimi pasjonatami, wolą NBA, ale no Patrycja Czepiec, Artur Golański,
I ten agresywny, malutki krasnoludek Orlicki.
Bartek?
Orlicki.
To ja nie wiem, to Tomek, każdy wie jak tam z jego temperamentem.
Tomek 2, ale Paweł Przybyła też dostał jednego mama.
Dwa daszki. Tak, ale teraz Tomek Orlicki dostał dwa daszki w tym meczu z Cichymi, także tam.
Kamil Malec swoje, kolan nie ma, ale łapcia jest, niech będzie uśmiech na twarzy.
Nie wiem, ten zespół na pewno musi awansować, pomijając fakt zabawy i grania tam dla jakiegoś fanu.
Żeby on awansował, to Bartłomiej Usydus musi być ich trenerem, a na boisko jakiś
Ale nie może prowadzić chyba dwóch ekip, czy może?
regulamin tego nie zabrania.
A, bo czy to jest tak, że jakby jeden selekcjoner kadry, a jednej liga, klub.
Bartek sobie poradzi, to jest
Poradzi. No ale czekamy, aż padnie za 3 Bartek i wtedy pójdzie chyba.
fajna drużyna, myślę, że tylko zwycięstwo i awans.
Nie, no to oni są skazani na zwycięstwo tym składem i co, no zobaczymy.
Będziemy o was dużo mówić.
Kiedyś byli, wtedy były 3 ligi, później się tam rozwiązali, tak? Bo był ten projekt, co jeszcze Grzesiu Radwan chyba grał i...
To był projekt z Łukaszem Kajcickim, oni się nazywali, czy Zależy mi?
O, właśnie. Grali też jako Radwan chyba?
Czy to...
To...
No, not just shop, a generalnie
Tak było, ale byli też chyba jako Radwan, jeśli się nie... Zależy mi, a tak.
Zależy mi. Oni byli zależy mi i mieli tych młodych ludzi z problemami.
Tylko grali. Tak.
Świetna inicjatywa, no do końca nie wypaliło. Jakby Łukasz Kajcicki chciał wrócić, to ja mam jedno miejsce dla niego i dla Grzesia Radwana też znajdę.
Blue Lagoonsach? A to też do Blue Lagoons?
W tym sezonie jako filia GG Media mogą tam się rozegrać, bo już nie mogę zgłaszać.
No przez tłumy. Czy tu już jest 15?
14.
No, jeszcze można jednego, jeszcze...
No nie, Radwany jest skazane na sukces, no tak to trzeba powiedzieć. Ale tam też się czai Spadkowicz i to jest zespół... Pewnie taka historia się w KNBA wydarzyła, Dawid. No co, bo nie wiesz, o kim mowa, tak? Double Blast. Wiesz, gdzie oni byli rok temu?
Nie wierzę, że byli w drugiej lidze.
Byli rok temu w drugiej lidze, Dawid.
No to taka historia się z Betonami wydarzyła, że byli prawie w trzeciej, potem w drugiej, ale zaczęli w czwartej.
<laughs> Ale oni byli, Dawid, rok temu w drugiej lidze. Zaczęli ostatni sezon w trzeciej. To jest ten zespół, który Lex Kudrzyk poprowadził i odrobił 18 punktów właśnie z Double Blastem. Ja widziałem końcówkę tego spotkania rewanżowego. Siedział, bo nie grał w tym meczu Sergiusz Zagział i chyba przecierał oczy ze zdumienia 10 minut. No bo 18 punktów w meczu i rewanż to chyba pewne utrzymanie. Spadli do czwartej. Chwała im za to, że się nie rozwiązali. Podjęli rękawice. Jak na razie. Widziałem początek z Radwanem nieudany 16. Ale tak.
Ale potem dwa zwycięstwa.
Ruszyły źle ci kulka, to też jest Spadkowicz. Teraz rdzawych niedysponowanych machnęli. Będzie ciekawie w tej grupie. Tutaj naprawdę może być wiele przetasowań i niekoniecznie cisi, biało, czarni i rdzawi to pierwsza trójka.
Jeszcze kupę meczy przed nami.
Mi się wydaje, że to się strasznie przemieli.
Tak.
Później leci kulka 1-2 i to też jest Spadkowicz i tutaj sytuacja, no, trzeba walczyć, ale robi się ciężko, bo to 4 miejsca tylko. Ja nie wiem, chyba tak, no bo 9 ekip, ale chyba tylko 4 walczą o awans, 3.
Ktoś będzie na pewno poszkodowany i nie wiem czemu nie będzie to Rdzawi.
No i dwie ostatnie ekipy, nowe, łącznie z bilansem 0-7.
Bice i cyce.
Bice i Cyce 0-4. Michał Warias się wyróżnia. Wyrównanie, jest naprawdę wyrównanie wynikowo.
Mamy dwie dziewczyny chyba. Nie no, elegancka drużyna. No niech sobie grają.
Renata, Kamila, no.
Niech sobie grają.
Tu 20, tu 40, tu 40, tu 20.
Co tam się stało?
No na razie daleko, może coś się uda ugryźć.
I na końcu Remates.
I Remates.
Mamy jakąś koleżankę?
Mikołaj Biel był w Mączkach, z tego co kojarzę. A tak to niestety tutaj...
Maciek Koszcz, coś tam się wyróżnia. No ale to chyba też jeszcze, jakie to wyniki były?
4 z rdzawymi, to blisko.
No ale 23 urzucili, proszę ja ciebie, cichym, no nie, no.
No bo oni się szykowali wtedy na ten mecz z tymi. 129. Rocky Bole.
25 chyba.
No i tutaj...
I z wymienia 4.
No tak to wygląda. Zobaczymy statystycznie.
Strzelec?
No, obstawiamy?
No nie wiem.
Orlik nie.
Nie, to tam grają drużynowo.
Nie wiem, zobaczmy.
Zobacz. Rafał Krzak.
Rafał Krzak, nawet bym...
Ale popatrz, on dużo rzuca. 38% za 2, za 3,29.
Orlik trzeci, ale stać go na więcej.
Jak trzeba będzie, to myślę, że depnie. Łęcki z Leci Kulka, to pamiętam, tam lubi rzucić za 3.
Tak, tak.
I Javier, o, to jest fajne. Kamil Malec, widzisz, o, Sergiusz Zagrzał. Te nazwiska na pewno będą tutaj brylować, brylować.
Przewija się cały czas.
I tak mamy. Asystujący Zawiślak, później Zagrzał, później Orlicki. Piotr Bobak, proszę, ładnie. Zbióreczki. Zawieja, Płatek.
Wolański Artek.
Dziękuję. I Krzysiu.
Święty Świętek.
Bloczki, bo na razie tam nie ma lidera jakiegoś, który się wyróżnia. Bobowiec, Rosenbeigel.
Nie, nie ma co nadzieć.
Przechwyty. Fortunka, Łęcki, Wnękowicz. Koszcz, jest Piotr Gerbowski, jest Zagrzał. Straty to mniej istotne, ale Bartek Sikora, no
Widać, że gra na piłce.
to trzeba przemyśleć. Faule mało istotne. Za jeden. Rafał Krzak już wypełnił limit i jest ładnie.
O, nie, no jest mistrzem. Ale Tomek Orlicki też go lubią sfaulować.
Orlicki, powiem ci, że to 13 wolnych średnio rzuca, 10 trafia co mecz.
Pięknie.
Zresztą lubię penetrować. Za dwa Łęcki, bardzo wysoki procent i już spełnił limit, także tutaj trzeba gonić, jakby ktoś chciał. Tomek Orlicki też blisko w grze. I za 3, tu się nie liczy Sakamis.
Sergiusz Zagział, 15, blisko.
Blisko. I tutaj jest szansa.
I Filip Wronka też. Bardzo fajnie, no tutaj ta liga będzie Czarni, Cisi, Rdzawi, Basysta, Radwany.
Tu jak się spotkamy następnym razem, będziemy wiele, wiele mądrzejsi, bo
Wiele, tak. Bo na razie to wiemy mniej niż więcej, mecze rozegrane nieporówno.
nazwiska też nie zawsze wygrywają, jak widać.
Nazwiska, tak. W weekend mamy przerwę od Ekstraligi, gramy drugą, trzecią i okręgową.
I wracamy 7 maja z wszystkimi.
Wracamy 7 maja z wszystkimi po dłuższej przerwie. Ja ze swojej strony zapraszam w sobotę na AGH na 18:00. Gramy z Lublinem i gramy jako...
Grasz?
Wyobraź sobie na przykład, że jest taka ciekawostka, że gram na mikrofonie, bo ostatnio poszedłem sobie zagrać na mikrofonie na pewien bardzo ważny turniej ogólnopolski i tam nie dałem rady zagrać na mikrofonie.
No. Ale co chciałeś zagrać?
Chciałem hymn zagrać najpierw Polska Biało-Czerwoni, a potem poprowadzić do boju Karola Sasnala.
Ja wypromowałem Karola, że jest jednym z lepiej asystujących, no ale zabrakło ciebie, żeby ogarnąć to wynikowo.
Tak. Brakło, ja bym to pomógł. Tam mecenas troszkę z cateringiem zawiódł, bo nie wiedział gdzie.
Tego brakło. Tego brakło.
Dziękuję.
Ale przepraszam.
Przepraszam. Dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że będziemy cykliczni. Mamy na pewno do odrobienia jeszcze co najmniej jedną audycję, więc wrócimy wcześniej niż później. A Stanisław wrzuca to dzisiaj na Internecik, Adam to podlinkuje. Lajkujcie, pytajcie, bez złośliwych maili do prowadzących.
Można się zapisywać do studia.
Można się napisać, Adi chciał z Turbokolą, Adi jesteś pierwszy, jeżeli dalej.
Znaczy Adi miał być, tylko ma pierwszy nie do wyjazd.
Tak, Adi, ty jesteś pierwszy w kolejce, więc pamiętamy o tobie. Prosimy bez złośliwych SMS-ów, maili i wpisów na Facebooku, bo będziemy banować.
Tak jest.
No i co więcej, no ja żegnam się z wami.
<laughs>
Dave?
Pozdrawiam również, do usłyszenia.